No i co? Było słońce i się ze
Kto by się spodziewał, że jesienią będzie kiepska pogoda, nie?
w Polsce w tej szerokości geograficznej. Ja w ogóle i tak patrz, odważnie dość, bo hulajnogą przyjechałem, a mogło zacząć lać.
Słuchaj, jeszcze nie krasz, bo nie dojedziesz do biura z powrotem.
Co nas tutaj dzisiaj, Karol, sprowadza w te ciekawe miejsca? Umówiliśmy się, że przyniesiemy sobie po jednej ciekawej rzeczy, którą się pochwalimy. Nie wiem jak twoja, moja jest bezpośrednio związana z droniarstwem.
Moja nie jest związana z droniarstwem, chociaż znając życie będzie można dla niej znaleźć ciekawe zastosowanie.
No to ja jestem, jakby to powiedzieć, zaciekawiony. Nie przedłużając, RX LOSS, jedziemy. Ale zacznijmy od innych tematów. Temat numer 1 to jest, nie wiem czy widziałeś. Czemu zawsze mówię, nie wiem czy widziałeś, a mówię o rzeczach, do których wysłałem ci link. No to już, cyk. Gov.pl, Edukacja i Nauka, Narodowa Liga Dronów. Zapraszają do wypełnienia ankiety. Czym jest projekt? Narodowa Liga Dronów to ogólnopolskie drużynowe mistrzostwa wyścigowe dronów dla szkół ponadpodstawowych, w ramach których młodzi ludzie mogą konkurować, uczyć się i rozwijać swoje umiejętności, jednocześnie czerpiąc radość z fascynujących wyścigów w wirtualnym świecie.
Fajne.
W wirtualnym świecie?
Za moich czasów. Właśnie zastanawiam się, czy to nie będzie, że to pięknie wygląda, jak to w naszym kraju, a się okaże, że będziecie siedzieć przy komputerze i się ścigać wirtualnie, tak?
W symulatorach.
W symulatorach.
Bo ogólnie jesteśmy na tym etapie, kiedy przepisy się cholernie nam teraz zmieniają.
Organizowanie zawodów i lig FPV.
Mocno jest utrudnione, gdzie na każde zawody będzie potrzebna zgoda Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Do latania FPV zakaz jest publiczności, chyba że zrobi się to właśnie na specjalnych warunkach za zgodą ULC-u.
Tak.
A oni tutaj, jak wiesz,
Dlatego wirtualne jest to słowo. No. Słuchaj, ktoś wziął pieniądze, napisał projekt i widzisz.
może wiesz, spojrzał na datę, mówi, kurde, no miało być na kwiecień przyszłego roku, ale chuj. <laughs> Jedziemy w tym, nie?
Wszyscy pobieramy Liftoff'a, macie aparatury, ścigajmy się wirtualnie, nie?
A jak nie macie aparatur, to na takiej z PlayStation też można jakby co.
Dokładnie. I masz projekt rozwiązany do rozliczenia, pieniądze. Dziękuję.
Może to jest temat pilny jak te niszczarki, nie?
A może tak. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, za naszych czasów takich rzeczy w szkołach nie było.
Za moich czasów to się rypało w lewe GTA na lekcjach informatyki i to było wszystko, co można było uznać za wirtualną rywalizację.
Tak, i komputer był 1 na 2 albo na 3 uczniów, nie?
A nie, no w mojej szkole było całkiem spoko, powiem ci.
U mnie było tak dużo dosyć. Ale to w liceum później... W liceum była informatyka w ogóle? Nie pamiętam już. Ogólnie projekt fajny, ciekawy. Mam nadzieję, że wykonają to w sposób taki normalny, jak my to FPV znamy.
Wiesz, bo to by znaczyło, że faktycznie może nasz kraj lubi FPV.
Może jest to spowodowane pewną sytuacją za wschodnią granicą, gdzie operatorzy dronów uczą się latać już w szkołach podstawowych.
Tak, wiem, zaopatrzałem taką placówkę prawdopodobnie, ale pan powiedział, że bierze wiadro tiny whoopów po to, żeby się uczyli budować i konfigurować drony.
No, ktoś się musi tego wszystkiego uczyć, a jak wiemy, drony w tej chwili stanowią nieodzowną linię w każdych, żeby nie używać tych słów takich niefajnych, to może wiecie, o co chodzi.
W konfliktach.
<laughs> Konfliktach, o.
Przepisy są trudne, nie? Nie wszyscy je rozumieją, ale wymagałbyś pewnie, żeby
Specjalistyczny sklep.
zajmujący się sprzedażą dronów kumał mniej więcej, o co w tych przepisach chodzi i na przykład nie wciskał nieświadomym klientom dronów, którymi nie będzie ten nieświadomy klient mógł latać za 3 miesiące. Mógłbyś tego wymagać?
No wiesz co, jeżeli nie idziesz do sklepu z pralkami, tylko właśnie do specjalistycznego sklepu z dronami i z kamerami DJI, myślę, że wymagałbym tego, żeby dokładnie mi powiedzieli, że masz kategorię A1, A3, możesz kupić tego, tego, tego.
I z kamerami DJI jeszcze. A jak nie masz, to latasz w krzakach.
Dokładnie.
Jest to tak żenujące zachowanie, że aż przytoczyliśmy je w tym filmie. Wiesz co, bo ja mam codziennie teraz po kilka zapytań o NSTS, bo róbcie NSTS-y, póki można. Tak, u mnie też można zrobić, ale róbcie, róbcie po prostu, róbcie.
Po prostu róbcie NSTS-y, bo te przepisy się będą zmieniać i prawdopodobnie będą kolejne zmiany i może się okazać, że te NSTS-y faktycznie za ten rok czy dwa dadzą Ci jeszcze więcej.
A nawet jeśli nie dadzą, to masz ten rok czy dwa latania legalnego w sposób, w który nie będzie można latać dla nikogo, kto wejdzie w to hobby później.
Dokładnie.
Ale do czego zmierzam? Gdybym nie miał kręgosłupa moralnego, wszystkim, tak, a ludzie piszą codziennie po kilka osób i ktoś na przykład mówi, że on ma miniaka dwójkę i czy musi zrobić NSTS-a.
To byś wciskał wszystko jak leci.
No nie, nie musisz, bo każdy dron poniżej 250 latasz na A1, czyli czy ma certyfikat, czy nie ma, kupiony przed 1 stycznia.
Nie.
Czy to jest taki ciężki przepis zapamiętania?
To jest banalny przepis i ogólnie rzecz biorąc czekam na to, żeby na przykład urząd kazał Ci napisać, co możesz robić, jak kupujesz drona w sensie, no nie? Że masz napisane mieć jasno, jakie uprawnienia musisz mieć na dany sprzęt. Nierealne, ale może się to kiedyś zmieni. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o sklepy, pamiętasz sytuację z Enterprise'ami, które są obecnie nagminnie wciskane nieświadomym konsumentom.
No. <laughs>
Jest wysyp postów na grupach, czy ja moim Enterprise'em mogę nagrywać materiał, wideo i foto.
A skąd ten wysyp, Karol? Skąd ten wysyp?
Myślę, że jest to spowodowane również tym, że akurat to jest etap, kiedy są dofinansowania rozdawane z urzędów pracy i te pieniądze trzeba spożytkować na jakiś sprzęt, ale również po prostu na Enterprise można dostać zdecydowanie większy rabat.
Tak, sklepy, które sprzedawały te drony, dostawały kilkukrotnie większe rabaty na modele serii Enterprise niż na zwykłego Mavica 3, więc no to jest pierwsze, co mówisz, nie? A może Enterprise'ik? Ja ci zrobię 3000 rabatu na Enterprise'a, ty się cieszysz, bo kupiłeś tanio, a tam ktoś Liczymy hajsik.
Tu będzie... Dokładnie tak jest, więc z tego powodu zarówno jeżeli chodzi o przepisy, czyli doedukować się oraz no, nie wciskać tych sprzętów.
Ale jest to smutne, jak ludzką niewiedzę w tym naszym wąskim gronie wykorzystuje się po to, żeby napchać sobie kasę do kieszeni.
Powiedział to sprzedawca,
Powiedział to tak, to sprzedawca i szkoła w jednym, nie? Ale ja staram się dopasowywać sprzęt do oczekiwań klienta i co więcej, zdarzało się, mam takie dwie sytuacje ostatnio, gdzie powiedziałem gościowi, że ja panu nie sprzedam tego drona, bo pan chce zrobić krzywdę i sobie kupisz nie to, czego oczekujesz. I drugi przypadek, gdzie po tym, jak gość zaczął robić NSTS-a, ja mu powiedziałem, że ja mu oddam pieniądze, to nie jest szkolenie dla pana. Po prostu pan się na to po prostu nie nadaje. Zwróciłem mu 100% pieniędzy i powiedziałem, że albo potrzebuje szkoły z jakąś intensywną opieką,
która będzie dostępna 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i będzie odpowiadać na każde jego pytanie.
każde bzdurne pytanie, no i zwróciłem gościowi pieniądze. Uważam, że to karma wróci w pozytywny sposób.
No ja również jestem tego zdania i również jeżeli ktokolwiek się mnie zapyta o cokolwiek, czy ja mogę tym latać, czy nie mogę, no to mówię zawsze szczerze, jak jest.
<laughs> Czasem szczerą odpowiedzią jest, lepiej niech pan nie pyta. <laughs> Bo za nieświadome łamanie prawa rok, <laughs> za świadome 5. Nie, ale zobacz jeszcze, widziałeś, pojawiają się te oszustwa z Amazona.
Tak.
Czyli zamiast drona przychodzi ci ładnie zafoliowane pudełko, a w środku pianka z cegłówką.
Pianka z cegłą.
Jest tak zmierzone, waga, żeby się zgadzało.
I twardość pudełka, żeby była, żeby nie było, że jest pustą wydmuszką, nie?
Bo to jest tak, że ktoś się wypowiadał, że zwroty na Amazonie wyglądają w ten sposób, że dostają pudełko, jeśli jest zafoliowane, nie ma zerwanych plomb, to jest tylko ważone, jest waga się zgadza, na półkę wraca.
To jest ważone.
Bo to jest taki zwrot konsumencki typu przez 14 dni się możesz rozmyślić, jeśli nie używałeś produktu w ogóle, nie?
Do 14 dni.
I to u nas też obowiązuje. I potem ktoś to...
Chyba że aktywujesz dji.
No tak, ale to wiesz, to nie jest produkt...
<laughs> Nieużywany.
Bo co mówi polskie prawo, europejskie prawo, to że możesz sprawdzić produkt w tym samym stopniu, w jakim mógłbyś to zrobić w sklepie. Więc żaden sklep, pójdź sobie do cybershopu i powiedz, ja bym chciał sobie otworzyć tego Mavica 3, podnieść go, sprawdzić i uznać, a nie, jednak nie dziękuję. Od tego są kurwa demówki na półkach i chcę sprawdzić demówkę, a tej foliki, jak ją zerwiesz, to nie odzyskasz 100%. To odzyskasz 70% i tyle.
Po prostu.
I wtedy jest win-win. Ty sobie zapłaciłeś 30% za drona, z tego posprawdzałeś, a taki sklep, nie, bez nazwy, już nawet mój, za 70% ma tego drona, sprzeda go sobie za 80%, ktoś z pocałowaniem w rękę go weźmie No, taka prawda, nie?
No, tak, no, dlatego ja mam zbyt wysokie ceny na mojej wypożyczalni, jak to mi jeden z użytkowników kiedyś skomentował, <laughs> wysyłałem ci, bo taniej jest kupić drona i go oddać do 14 dni, a ja tak myślę, powodzenia.
To się chopie zdziwisz, nie?
Tak, jeszcze tym bardziej jak go aktywujesz, jeszcze sobie kup kera, słuchaj, na niego najlepiej.
<laughs> Na pewno ci zwrócą, na pewno.
Oddadzą ci zarówno za kera, jak i za drona.
Ale widzisz, bo tu jest, poruszyłem ten temat nagonki na Amazona. I to jest ciekawe, bo ze sklepów się dziwią, że ktoś inny kupuje taniej również pełnoprawny produkt od tego samego producenta, który się nie różni absolutnie niczym. Bo gdyby to było, wiesz, na rynek polski mamy, nie wiem, wygrawerowanego orzełka, nie? <laughs> Napisałem Rzeczpospolita, no wartość dodana. <laughs> No to rozumiem, nie? Patriota kupuje z orzełkiem. Ale masz dokładnie ten sam produkt i praktycznie, jak właśnie sam ten przykład pokazuje, bezproblemowe zwroty, a że się trafi jakaś czarna owca, która oszuka.
Zawsze się tacy trafiają. Albo tacy, którzy wypożyczają sprzęty i ich nie oddają. <laughs> Takie sytuacje również się zdarzają.
Jak ty płynnie zmieniasz tematy.
A
Ale dobra, bo tutaj coś, patrz, tak w kadrze widać, także oni już wiedzą, że ty widziałeś i oni wiedzą, że nie zaskoczę cię tym. Nowe gogle Walksnaila. Gogle...
dla tych wybranych elitarnych pilotów dronów, którzy latają na tym systemie.
Ci piloci mają utrudnione życie. Taki GPRC na przykład, wyobraź sobie, tak, obecnie na stronie swojej ma tylko analogi O3 i pojawiły się te WASPy, czyli Run, Cam, Link, WASP, czyli Vista, po prostu Vista.
Wycofało. I oczy. A. No.
A szkoda. Walksnail to już wielokrotnie mówiliśmy, że on no jest jednak te 2-3 kroki za DJI-em, ale tak, po pierwsze, nowe gogle są odpowiedzią na to, co zrobiło HD0, tylko bez konieczności męczenia się z HD0. Co tu mamy najważniejsze? HDMI input, HDMI output i AV in, czyli wejście analogowe. Korzystając z takich adapterków, jak były, nie wiem czy pamiętasz, kiedyś doczepiane z boku do DJI-a, tu można podłączyć analoga i korzystać z analogowego odbiornika.
Fajnie. No.
Mamy tu OLEDy Full HD, które mają Full HD 100 klatek. Świetne ekrany, okropnie jasne, duże pole widzenia, korekta dioptrii i rozstawu szerokości oczu.
To jest bardzo fajne, skopiowane od DJI, natomiast...
Znaczy, wiesz, to wcześniej się pojawiało w goglach analogowych, nie?
Mhm.
To też nie to, że skopiowane z DJI, ale te gogle tak jakby odpowiadają na to, czym są DJI dwójki, DJI Goggles 2 i biorą też najlepsze rzeczy z HD0.
No. Mhm.
Bez zmuszania się do używania HD0, co uważam obecnie, że to jest zmuszanie. Responsywne przyciski, w końcu dokładnie wiesz, co klikasz.
No to jest ten joystick 5D przycisk, nie?
Tak. Dziwną rzeczą jest to, że przynajmniej w mojej wersji, dostałem przedprodukcyjną prawdopodobnie, patrz, jest znaczek włącznik. No, a to nie jest włącznik.
No i kiepsko chodzą te pokrętła. To tak wygląda, jakby było takie,
Przedprodukcyjne, tak jak mówisz, nie?
no, mam ogromną nadzieję, bo tu może da się, będą słyszeć? Coś mnie tu klika. Jest. Coś tu klika, coś trzeszczy.
Przemysław je rozbierze. <laughs>
Ogólnie zapowiedziane jest, że te gogle wspierają VTX 4K.
O!
Mają modułową budowę, czyli prawdopodobnie jeszcze nie próbowałem, ale tutaj ten froncik da się zdjąć.
To mogą być jakieś adapterki montażowe pod zamontowanie właśnie do analoga, tak jak mówiłeś, nie?
Wydaje mi się, że bardziej chodzi o panelową antenę, bo to tak tu powinno...
O!
Tu masz 4 anteny i powinno się dać zamontować panelówkę. Lata się w nich świetnie. Nie są super wygodne, ale to już się przyzwyczailiśmy, że kupujesz gogle, a potem pół roku spędzasz na dobieraniu gąbki do swojego kształtu ryja.
Gąbki.
Wygodniej się w tym out of the box lata niż w goglach 2 od DJI. Nie tak wygodnie jak w HD0, nie tak wygodnie jak w goglach Walksnaila.
Ale lata się.
Ciekawy produkt. I mają światełko.
To teraz zielone. Jak latasz, jest czerwone?
No, powinno być czerwone. Powiedz, kiedy będzie.
Jest zielone. Dalej zielone. Zniknęło.
Damn it.
Chyba musi się z dronem połączyć.
Nie.
Dalej nic.
Czekaj, bo jeszcze mam czarny ekran.
Teraz jest czerwone.
Nice. A teraz wysuń rękę do przodu.
Ciekawe. Fajnie, naprawdę są lekkie przede wszystkim.
Pierwsze wrażenie sprawiają takich delikatniejszych niż inne, żeby nie powiedzieć, nie użyć słowa badziewnych, no.
Badziewnie.
No wiesz, używam je kilka dni, nic jeszcze nie odpadło, nic się nie zepsuło. Dobra, to pokaż teraz, co ty masz tutaj ciekawego mi przyniosłeś.
Przyniosłem ci również
A zaskoczyłem cię? Niespecjalnie. <laughs>
Walksnailem. Przyniosłem ci również gogle, które mogą cię trochę bardziej zaskoczyć niż te gogle Walksnaila. Łączone, łączone masz.
Okej.
I będziesz sobie już rysował?
O kurwa. Kontynuuj z podglądem. O.
Możemy kontynuować nagrywanie, tak?
Jak się to okien...
<laughs> Musisz je złapać i przesunąć.
Nie. Nie sięgam.
No to musisz sobie prawą ręką nacisnąć i ten menu, żeby sobie wyśrodkować. Naciskać czy coś tam, coś takiego się tam robi, jakiś tam gest. Ciężko mi się to wszystko wytłumaczyć, bo nie widzę tego, co ty.
Menu. Wyśrodkuj.
Trzeba było włączyć nagrywanie ekranu chociaż w tych goglach. Jest taka opcja.
Ty, no nie mogę menu. Nie, tu mam menu, no do... Wow. A ten pasek mogę sobie przenieść?
Możesz wszystko przenosić.
Jest to najlepsze? Mam wrażenie, że wyglądam jak debil. <laughs>
Wyglądasz jak debil. Wygląda to przekomicznie.
Ale szczerze to w ogóle mnie to nie obchodzi.
Masz to w dupie.
Nice. No jak się to menu kurwa włączę?
Daj.
Nie.
Dawaj to.
Nie.
Daj to włączę chociaż nagrywanie.
No właśnie tak chcę zrobić. Jestem w menu.
I tam masz, jak po prawej dasz, to ten, to masz, naciskasz, to się pojawia na prawej ręce i tam jest nagrywaj.
No właśnie, to właśnie się nic nie pojawi. O, jest. Jest.
No i tam masz nagraj. Włącz nagrywanie chyba po prawej u góry. Z tego co pamiętam.
To mi taki... O. Nagraj film?
Tak. I teraz wszystko to, co widzisz,
O, kropka.
jest nagrywane. Nie wiem właśnie dlaczego ta kropka się pokazuje, ale no, dostałem ten sprzęt w dniu dzisiejszym i się go uczę, że tak powiem.
No. O. To jakbym tak telewizorem rzucił, to by nie było takie dobre.
No. Wyobraź sobie, że w tej chwili jesteś w stanie w tych goglach sobie wygenerować dodatkowych graczy, którzy na przykład biegną i się z nimi strzelasz i sobie biegasz po tym parku, strzelając się z innymi.
Nie, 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 nie. Ja po prostu tak myślę o tym, ile bym sobie tutaj mógł teraz otworzyć.
Ekranów?
Ty, a jakbym się wyłączył swoje Wi-Fi? Czuję się jak wariat, ale nie ma to znaczenia.
Bardzo Ci się to podoba. Jest to, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, te gogle jest to pierwsza rzecz, która ostatnimi czasy naprawdę mnie bardzo mocno zaskoczyła. Ciebie również.
Ale najlepsze jest to, że jestem w stanie po prostu wziąć ten produkt. Jestem w stanie... Ty, a napiję się i nie obleję? Kurwa. Ja bym chciał tylko tego.
A po co Ci internet? Jest aplikacja YouTube'a. Mało tego, jest bardzo dużo filmów, które są nagrane, tak, są nagrane właśnie w 360 stopniach.
YouTube VR?
Są nagrane między innymi z dronów, jak masz...
On chce mi granicę stworzyć, a ja nie chcę.
Musisz. Możesz dać jako stacjonarną po prostu, że siedzisz na dupie.
No. Wybierz własną granicę. To mam kliknąć?
Nie mam granic, nie ograniczaj mnie.
Stacjonarna. Wow.
Nie, ja nie chcę. Nice. A ja bym chciał okienko na...
A co, jak wszedłeś VR-owe, to ci włączył pełne 360, nie?
No.
Tak. Co, jak chciałeś zwykłego YouTube'a, żeby go mieć na boku?
No. Ja sobie nie potrafię zamknąć.
Nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Jeszcze. Wyłączyłeś nagrywanie?
Nie.
Więc
Wymieniłbym się.
ogólnie rzecz biorąc, plan na ten odcinek był kompletnie inny. <laughs> Kilka newsów, o których już wam powiedzieliśmy. Jeżeli chcecie przetestować takie gogle, możecie je oczywiście wynająć na dronajmij.pl. Natomiast efekt tego jest taki, że prawdopodobnie później je po prostu kupicie.
Jutro jest premiera... Dzisiaj, jak ten film publikujemy, jest premiera Pocketa 3.
A ty podjąłeś taką decyzję, że kupujesz gogle zamiast Pocketa trójki.
Zamiast Pocketa 3. Dosłownie był budżet na Pocketa 3, koło 3 koła, dosłownie odłożone pieniądze. Nie ma budżetu na Pocketa 3. To...
W przyszłym miesiącu, słuchaj.
Albo roku, wszystko mi jedno. <laughs> Ja się nie mogę doczekać, jak ja to pokażę Karolinie albo dzieciakom. To jest po prostu niesamowite.
Ja jestem ciekaw, ile jestem w stanie jeszcze się pewnie nauczyć tych gogli, bo jakość ich jest niesamowita. W ogóle mikrofony, głośniki, które są tu wbudowane, to dosłownie jak obkręcasz głowę, to ten dźwięk, wiesz, za tobą podąża.
Mhm.
Z prawej strony to z prawej, bardziej przekręcisz głowę. Cała imersyjność jest taka, że to będzie cholernie uzależniające.
Ja tylko nie wiem, aha, bo dla mnie najważniejsze jest, żebym sobie otworzył laptopa.
Tak, i sobie skanujesz, zaznaczasz sobie klawiaturę tak sobie przeciągając wirtualnie i klawiatura ci się pokazuje i ty klikasz na normalnej fizycznej klawiaturze. Lub, jeżeli chcesz, to komputer zostawiasz w drugim pomieszczeniu i sobie klikasz na wirtualnej, bo sobie ją rysujesz na tym, na przykład tu.
Nie chcę, nie. Nie, mam tylko nadzieję, że nie będzie od tego bolała głowa. Znaczy, mam nadzieję, że będzie bolała głowa.
Na pewno będzie. A nie, że będziesz cały czas tylko bateria i jazda, i jazda, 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 nie?
Tu będzie trzeba nakręcić takie śmieszne oczy, wiesz, te takie...
Jak?
Kończmy ten odcinek.
Dokładnie, jak chcecie drony kupić, fpv.pl.
Jak wynająć? Dronajmij.pl. I Questa też sobie wynajmijcie.
Dokładnie. Dwójka albo trójka.
Ale ogólnie ostrzegam. Albo zresztą.
Wasza decyzja.
<laughs> Dokładnie. Ja wam nie będę mówił, na co macie wydać swoje pieniądze.
Buch. Wracam do domu popracować.
Robi wrażenie.
Cieszę się bardzo, że cię czymś zaskoczyłem, słuchaj, bo ostatnimi czasy nie dało się niczym zaskoczyć.
Nie da się.
Żadna premiera nie wzbudzała żadnych emocji. Tu w ogóle nie oczekiwałeś takiego produktu.
A w życiu.
Nawet nie jest to w ogóle w twoim kręgu zainteresowań, ale jak założyłeś, to mówisz chcę.
Ja do dnia dzisiejszego nie potrzebowałem takich gogli.
<laughs> A za chwilę będę miał pewnie w domu ze dwie pary.